Siemanko, witam w nowej serii na kanale. Aha, światło jeszcze. O, i od razu lepiej zaczynamy. Seven Days to Die. Nowa seryjka ogólnie. I jakby co, to kamerka pojawi się później, bo ja nagrywam przez Nvidię. Dobra. Zbierz włókna roślinne. Fajny teren nam się zrespił, ogólnie zielony. Ja to pierwszy raz próbowałem, także fajnie. Stwórz śpiwór od razu. Kurde, tam patrzcie, jest ten królik. Dobra, przyda nam się na pewno kamień jakiś. I mam nadzieję, że F P S będą git. Ła, się uderzyłem. Ta kamerka jest w złym miejscu chyba, ale to tam będziemy testować. Postaw śpiwór. No postaw go. Dobra. Zbierz drewno. Ale mały kamyk jest jeden. O, jest drugi. Wytwórz spodnie. Wytworzymy wszystko od razu. Buty, kapelusz, znaczy tak. Co jest lepsze? Chyba kap. Okej. Załóż. Zbierz drewno teraz, okej. I mamy jakiś strój początkowy w ogóle. Mam nadzieję, że dobry teren nam zrespi, w sensie to jakieś miasto, coś. Ciekawe, gdzie handlarz będzie, bo ja się zawsze... No ogólnie fajnie się przy handlarzu mieszka. Może też to zrobię. Ej, chyba kamerka do góry powinna być, szczerze. Ale to przetestujemy to kiedy indziej. Dobra. Hmm. Zbierz pióra. O jedy, z tym jest problem zawsze. Patrzcie, królik sobie biega, no ale go nie zabiję teraz. Chociaż? Może? Traf go, traf go. Gdzie on jest? Tu jest. Nie no. <laughs> Nie da się. O, dostał, dostał. Dobra, łatwo. O. Czekaj, a nie, po pięć kości potrzeba. Tak.
Cztery. <laughs> I jeszcze nie, zdobi-, nie zrobiłem tego. Ajajaj. Mam cztery na pięć. Ale pióra nam się przydadzą. A nie kości. Co to? Węgiel. Na razie tego nie chcę. Hmm. Mikrofon sobie przybliżę może. Gra ma lagi oczywiście. Czasem mogą być drobne ścinki. Kurde, no nie widzę nic takiego jak pióra. W sensie gniazda. O, słyszę pierwszego zombiaka. No dobra, pojedynek. Poziom jest chyba średni ustawiony trudności. Czyli trochę trzeba w nią władować. No kurde, dajcie mi te piórka. Ale nas zrespiło w takich górach, to nie jest fajne. No ja to szukam tych piór i nie ma. O kurde, niedobry biom tutaj jest. No takie gniazda powinny gdzieś być, ale no nie wiem, czy je usunęli, czy co. O, teren się ładuje i trochę lagi. Mamy coś, jakiś pierwszy domek i oby były pióra. Dobra, S. Zrobimy sobie łuk. Aha, trzeba posegregować. To jest niepotrzebne. Nie będzie coś takiego. Teraz wytwórz drewno. To są takie, wiecie, misje tylko żeby expa wbić. Zbierz mały kamyk. O kurde, mały kamyk. Jest, jest. Ognisko jeszcze trzeba zbudować, je postawić, no i to jest ostatnia misja. Teraz patrzcie. Handlarz. Oby był w prawo. Gdzie jest handlarz? Dobra. No to idziemy do handlarza w takim razie, chociaż moglibyśmy jeszcze ten domek tutaj obejrzeć. Chociaż nic z nim raczej nie będzie. Tam widzę zombiaka. To jest jakaś totalna ruina. Ale, o kurde, po, tam jest płomienny biom, widzowie. A, mam pałkę, mogę tym go uderzyć.
Ty, no nie za fajny dom. Nic tu nie ma. Jakiś lód, coś, nic. Dobra, to rozwalę. O, jest plecak. I w plecaku mamy młotek i jedzonko. Mam nadzieję, że handlarz będzie gdzieś koło biomu zielonego najlepiej. Kurde, idą po mnie. O nie. Łuk. Ty, on... Jest kuchnia w ogóle. Co jest? Zaczynają biegać. No wal go. Nie. To jest dobry domek, tu jest dużo itemów w takim razie. O, i krwawie. <laughs> No to nieźle nas. Nie gadaj, że odpadnę w tym momencie. Dawaj go, dawaj go. Dobra, jest? Jest? Dawaj, dawaj. Dobra, jest. O Jezu, już bandaża nie mamy. Szybko bierz wszystko z tych półeczek. Dobra, spojrzymy, co tam jest na dole tylko. Jest shotgun Messiah, to lubimy. I w środku jest broń. Ale to jest tragiczna broń ogólnie. Ona strzela z takiej dziwnej amunicji. Tu jest trochę amunicji też zwykłej. Hmm. To mogę... Zróbmy tak. Okej, węgla nie chcę. Tego też na razie powiedzmy nie chcę. Tego też. Jak to się robi? Blok? A, to z kamieni to też wywalę, dobra. Idziemy stąd. Tylko ja tu wpadłem, to jest też niedobrze. Ale jest sposób na to. Jak w Minecrafcie, trzeba się podsadzić. No i jest. Tu kolejna skrzynka. Jest pils, mamy to. Tu coś jest? Nie, chyba nie. Ale wygląda dziwnie. Nie, dobra, nic tu nie ma. No spadamy stąd. To już będzie trochę lepiej, szczerze. Ej, jest kolejny. Co to było? Ja... Co nieźle, co tu się stało? To ja nie podchodzę do tego sklepu tak za blisko.
Dawaj, dawaj. Co tu się stało w ogóle? O, jest kamień. Ale to jest za mało. To na pewno naprawię. Mogę zrobić czterdzieści strzał, tylko nie mam kamienia. Jakieś kamienie tak luźno stały, takie duże bloki. Teraz chyba tego nie ma. Paliwo. Nie ma paliwa. Możemy się tu włamać. Może coś tu będzie. Tu chyba nie ma żadnego zombie. Nie wygląda na to. Jakieś potrawy. O dobra, są zombie. Co tu mamy to? Biurko, a w nim czapka Mikołaja dodali. To lepsze jest od mojego. Nie trafiłem. Mam broń w ogóle. Uuu. Ładnie, strzela ładnie. Tylko że teraz będę trochę problemy miał. Nogę mi złamała. Czy rękę? Chyba rękę. No co jest? Dwie godziny. Nie no, to tragedia. I nie mam splinta. Co to potrzeba? Taśma. O Jezus. Mamy nogę złamaną. Przez dwie godziny. Tragedia trochę. Kurde, spadajcie stąd, zombiaki. Ha. Essa? Wiedziałem, że na to się nie wchodzi. Dobra, jest rekompensata za tą złamaną nogę. Tu jeszcze skrzynka. Working staff, może jakaś siekiera. I... O, trochę słabo. To mogę wszystko zrobić. Chwila. To sobie wezmę. Nie, nie idź tu. Spadam stąd. No kurde, znowu. Nie, dobra, robimy trik, spadamy tutaj i idziemy tam prosto. Tu możemy zamieszkać na początku. Sobie ten domek ogarnę.
Możemy przeszukać, ale to kiedy indziej. Na razie daj splinta jeszcze.
Is there something you need?
Czy masz jakąś robotę? Zakopane zapasy? Pewnie, biorę, to jest łatwe zadanie.
I'm gonna make you an offer. It's a deal.
Łatwe zadanie. Czy mogę przejść towar?
And you'll find yourself on the wrong end of a rope.
Dobra, co to jest? Hałas minus osiem procent. Sprzedaj, bo to ja nie chcę nawet tego. Okej, już mam siedemset golda. Co jeszcze można sprzedać? Brak ceny sprzedaży. Hmm. No to tak, tu są bardzo ciekawe itemy. Mamy kilof za dwa czterysta. Przydałoby się go. A, to... Sp- o nie, sześć to nie opłaca się. Hmm. Gdzie jest jakaś apteczka, coś? Jest taśma. Z czego robi się splint?
Sale is a sale, even if it's to a scumbag like you.
A gips? A, nie mogę robić. Szyna. Czego nie mam? Tkanina i taśma. Masz tkanina? Masz tkanina. To kupię. I jedną taśmę.
Be careful out there. You wouldn't want to get hurt.
Okej. I kurde, kupiłem sobie ten y, kilof, no bo to jest ciężko zdobyć na początku. Taktyczny karabin można kupić, to też bym kupił. <laughs> Nie wiem, miał hajs. Jeszcze sprawdzę tylko. To są ciekawe rzeczy, ale to w późniejszym etapie. Można kupić jakiś nóż. O, bandana. Mogę zrobić? Chyba nie. O, mogę zrobić, dobra. I splinta weź, użyj. Dobra, w końcu można biegać. A, to jeszcze przeszukajmy jego itemki. Ty masz jakieś tutaj ciekawe rzeczy na pewno. Tu są te maszyny. O i patrzę, betoniarka. Takie coś tutaj. Zawsze coś, piece jeszcze powinny być. Jest piec. Szkoda, że nic nie działa. Ty, żelazo. Ty, ja mogę zrobić chyba, czy nie? Żelazna siekiera. A, no nie mam jeszcze umiejętności na wszystko. O, jest kuchnia. Jest klucz, dobra, to jest ważne. To tyle, jeszcze może być coś na górze.
A, nadal nie mogę skakać. Tu jest centrum chemiczne. W sumie nic ważnego. No i tu jest jeszcze kibel. A i może tu jest jeszcze coś? Nie. A szkoda. To mi się dobijają w ogóle. Dobra, no ale co? To by było na tyle w tym odcinku. W następnym porobimy sobie pewnie jakieś misje i zagospodarujemy ten do-, domek obok. Także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.